Siemano wszystkim na kanale Łopatowanie Ziemi.
My jesteśmy obecnie na mini zlocie u profesora detektorysty, także działamy
I zobaczymy, co tutaj na te pole da.
dokładnie. A w jakiej miejscowości to się dowiemy <laughs> i powiemy.
Więc leci. Bo my zapomnieli. <laughs> Dokładnie, lecimy.
Wojtek mi się zerwał. <laughs> No a tak poważnie to kawałek jakiegoś łańcucha, nie wiem, od jakiegoś pewnie bydła polnego.
A ja tutaj z dołeczka, taka to łuseczka. Jak na razie nie ma nic ciekawego. Jest duży obszar. Także miejmy nadzieję, że coś ciekawego wyjdzie. Także lecimy dalej.
Tam jest Wojtek. <laughs> A ja tu monetka pierwsza. Polna. Pięknie. Wojtek krzyczy, że coś fajnego trafił. Zaraz zobaczymy. Im bliżej niego jestem, tym mówi, że o, coraz słabiej.
Zmieniam temat.
Co?
Zmieniam temat.
<laughs> Zmienia temat.
Patrz.
O!
Co to jest? Plomba, nie?
Ale rosyjska chyba.
No.
Zaraz się przełączymy na telefon.
Telefon.
Już to robimy i patrzymy, co to jest.
W tym momencie. Jej.
<laughs> Tak, naślinić. <laughs> Zobaczymy drugą stronę. No, coś ciekawego.
Co znowu? Plomba.
Chyba tak. Pod słońce nie widać.
<laughs> Mówili na nią słońce.
<laughs> Teraz kawałek jakiejś blaszki małej z numerami. Oczyszczę i zobaczę, co to będzie. Teraz to jest kawałek gwoździa albo... No fibula chyba to nie jest takiego szczęścia, chyba to ja aż nie mam. Ale sprawdzimy. Zobaczymy.
I gęba się cieszy.
Kurwa, tyle ceramiki, że wiatrami.
Wszystkiego tu, jakieś aluminium, wszystkiego, nie?
Co?
Wszystkiego tych drucików, takich pierdolków.
O ceramice.
No też takie ucho znalazłem właśnie jedno. Także mi takie coś wyskoczyło. Cieszy, bo to jest fibula. Pierwszy raz w życiu, chyba już ostatni raz znalazłem. <laughs> Ale cieszy, fajne, fajne.
To chyba wrócę z pucharem. Marcin, chyba z pucharem wrócę.
Jest puchar?
<laughs> No masz w tym w plecaku.
Chyba owocowego dzbanu.
<laughs> Także Alanik, to monetkę to wiesz. I tak mi ją oddasz i tak. Cieszy, taka piękność. Taka piękność. <clears throat> Także już dzień już jest zrobiony. Elegancko. Wszyscy śmigają, wiatraki huczą. Jest dobrze. Jest dobrze, elegancko. Cieszy, cieszy. Także lecimy dalej.
Teraz kawałek jakiejś ciekawej blaszki. Zaokrąglonej. I coś tu chyba na niej jest. Przeczyścimy, zobaczymy. Po 3 godzinach szukania. <laughs>
No, po tylu czasie taka maluteńka.
Moneteczka.
Czekaj, zobaczyłem, co to jest.
Boratynka?
Chyba tak. Mnie to kochają te boratynki. Raczej tak. Chodź. Ja wiem.
Nie, chyba boratyneczka.
Ale on rana. Tak, boratynki.
Czekaj, nie ruszaj. No i tak nie widać.
I tak tego nie widać.
No, ale co, dobrze jest. Idziemy dalej. Czyli Wojtka druga boratynka.
Chyba. Nie wiem. A nie mam czym to wyczyścić. Chyba że ją <laughs> wyglamię.
<laughs> Ale jedna koło drugiej, można powiedzieć.
No właśnie.
Dobra, ja mam tutaj sygnał obok i zobaczę, co z niego będzie. Teraz mi wyszło coś takiego z jakimś kamyczkiem, ze szkiełkiem. Doczyszczę i będzie zdjęcie. Tam Wojtek, co? Oprócz gliny na butach.
Jest coś. Szpilka. Ale...
Aha.
Pokaż twoje.
A jest tutaj.
O kurde. No, ty.
No zobaczymy, doczyścimy.
I to widać, że to jest ewidentnie ręczna robota. To jest takie nierówne.
Ale głodny, że jestem. Marcin mówi, że ma coś lepszego niż ta fibula. Co to jest? O ja cię kręcę. O ja cię kręcę.
Chyba srebrny nawet, bo tu widać.
Ale strzał.
Nie wiadomo, co to jest na razie, jest za dużo błota.
Dawaj śniegu, śniegu.
Śniegu.
Ale, no to my już wygrali dzisiaj.
<laughs> Spoko, spoko, zaraz te złote monety jeszcze podniosę.
Ale cieszy. To ci nie potrzebne, ale to jest nie ci potrzebne, Marcin.
Wiesz co? To nie jest mi potrzebne, oczywiście.
I ty.
Ale ciężkie.
To nie jest PRL? Nie.
Nie, no co ty. <laughs> Nawet nie strasz.
Idzie Alan. Idzie.
Alan pewnie był coś zjeść, bo zgłodniał, a my tu czeszemy.
No. Ale tu czeszemy grube.
<laughs>
O kurde, panie.
1000.
925. To jest...
Zaraz, zaraz, zaraz. Dla najlepszego rolnika.
Co ty gadasz?
<laughs> No.
Nie. Co ty gadasz?
Wiesz co, nie chcę go bardziej tak trzeć, no nie, ale...
To nie jest... To jest stary, nie?
Nie. Kurczę, ciężko powiedzieć.
1925.
25. No tu, no tak. 25. Wiesz co, ja już nie dowidzę, ale niech ci będzie.
Ale cieszy.
Ale co to za krzyż? No, nieźle.
Czekaj, to jest Polska.
Piszę takie coś.
40. Nie wiem. Alan! Może sobie tą monetkę wiesz.
<laughs>
<laughs>
Nie, ale wiesz co? Śmiejmy się, śmiejmy, ale fibula fajniejsza. Więcej, więcej historii w niej jest zawarte.
Dokładnie. Trafiłem dzisiaj to, co my gadali sobie w aucie. Lepiej, żebyś nie słyszał, bo ci odechce. <laughs>
Szkoda, że jest tutaj urwany gwint od odznaki.
No, ale fajna, fajna odznaka.
Ja pierdolę.
Na razie to ja wykrywacza szukam, a tam jest.
Tak jest. Nie klnij, nie klnij.
Zrób jego minę.
Ale że co? Bo ja tu nic nie widzę, żadnej znajdki.
Potrzymaj tą kamerkę.
<laughs>
Potrzymaj tą kamerkę.
Dobra, Wojtek, pokaż swoje.
Znajdź.
O kurcoki. Teraz tutaj?
Tu, o tym.
Z orzełkami. Ale strzał.
Figurka.
Fibula.
O kurczę, tam też przed chwilą koleżka znalazł fibulę.
U góry?
No ten, co rozmawiałem tutaj z nim, o tam.
Ale cieszy. Jest!
Ale no pokażecie te znajdki?
No dawaj, dawaj.
<laughs> Pięknie, gratki.
Co to za krzyż?
Wiesz, że trenowałem boks kilka ładnych lat, także wiesz.
Ty, tu są orły, tu są, patrz.
Ale gdzie masz taką armię na mnie?
To nie jest... Tu są orły.
Telefonikiem.
Co nie znajduje się takich rzeczy codziennie, to człowiek nie wie.
Już zaraz.
No nie z czym ma do czynienia.
No, pięknie.
1925. I to będzie wskazówka do znalezienia w internecie. Co to może być? Z tej strony musi być inna data. 1915?
Tak.
Tak?
No.
1915, 1920.
Ale takie koktajle.
Dobra, zbliżenie zrobię z telefonu.
No. To są...
Piękna odznaka.
Ale powiem, sygnał.
Pokaż tą figurkę. Piękności, potem zdjęcia zrobimy.
O, i Albert tutaj trafił piękną fibulę.
Udało się.
Proszę zobaczyć. Coś pięknego. Cieszę pewnie. To jest kawał historii, nie?
Pewnie, że tak.
Więc gratuluję, Albercie.
Dzięki.
I lecimy dalej.
Teraz taka monetka.
Lecimy dalej.
W zasadzie destrukt monetki. Prawdopodobnie jest to 5 groszy międzywojna z dziurką. Troszkę przeczyszczone, ale oto on. No, także tak, będziemy pomału kończyć, bo deszczyk zaczyna padać. No, jest tego. Dobra. No i kolejna monetka. Też boratynka prawdopodobnie. Tak jest. Oczyścimy, zobaczymy. Teraz oto taki ciekawy przedmiocik. Jakby część klucza takiego od zegara, co się nakręca, albo mini siekierka.
No i w końcu boratynka. Trzecia. Ale zajechana jest. No ale jest. Cieszy. I tak dzień zrobiony. Fibula wpadła. To jest najważniejsze. <laughs> Nie. Dobrze jest. Idziemy coś zjeść, bo wszyscy poszli na przerwę. Alan tam jeszcze daleko coś ryje. Tu Albert jest. Także jest elegancko. Marcin też tam dzisiaj już dzień zrobiony.
Pięknie to pięknie, także jest dobrze. Idziemy coś zjeść. Alan walczy z sygnałem tam. Marcin tutaj, wiatrak wieje tam, kręci się, a ja tutaj znalazłem taką zawleczkę, klamerkę. Jesteśmy po przerwie, zjedliśmy i ruszamy dalej w teren. Zobaczymy, co teraz wyskoczy. Lecimy, elo. Boratynka. Boratynka czy nie?
Chyba tak.
Boratynka. No. Jest ich też tutaj, nie?
No.
No myślisz tylko, że u nas o. <laughs>
<laughs> Boratin.
Boratini.
Boratini.
Także lecimy dalej.
Jeszcze chwilę i będziemy chyba zawijkarować.
Zawijać się na chatę, nie? <laughs>
Buty po 5 kilo dodatkowo ważą.
Będziesz miał uda mocniejsze.
Uda.
<laughs> No, dobra.
Uda albo się nie uda. <laughs>
Ogień. A ja tu właśnie mam monetkę, monetkę. Tutaj jest. Monetka? Czy to guzior jest? Chyba guzior. Zaraz zobaczymy. Chyba guzior. Tak, guziczek. Wyczyścimy go z tego błota i zobaczymy, co to za guzik. Alan tam wojuje z wykrywaczem. Ekipy już coraz mniej. Rozjeżdżają się powolutku do domów, a my jeszcze walczymy. Zobaczę, co za guzik i pokażę.